Hej, ja jestem Gibik, albo jak ludzie lub mówią na mnie mówić Gibki. I to jest pierwszy odcinek serii Pogadajmy i pierwszy odcinek ogólnie tego kanału, pierwszy filmik, jaki będę wrzucał, póki co. I no i niestety oryginalnością nie będę świecił, bo chcę pogadać o narkotykach. I nie będę może tłumaczył, o czym będzie ta cała seria, bo to może się łatwo domyślić, chociażby chociaż po tytule, albo coś napiszę o tym w opisie. Mm. Jeżeli chodzi o, właśnie o narkotyki, to trochę można je łatwo porównać do mm, na przykład do osób, które lubią, nie wiem, sobie wpinać kolczyki w, w pępek albo w uszy po dziesięć kolczyków, czy w nos, czy w usta, czy, czy kurwa w oczy. Ale ja nie wiem przeciwko takim osobom, dlatego że to jest ich własna zachcianka. Jeżeli ktoś zabrania albo mówi, że to jest coś złego i dla, jej, dla dobra takiej osoby, to to trochę nie ma sensu, gdyż, gdyż jeżeli takiej osobie to się podoba, no to niech robi co chce, tak? Yy, I takie kolczyki może sobie nosić, czy coś w tym stylu. Tak podobnie jest właśnie z marihuaną, tak się zastanawiam. Wiecie, na przykład alkohol. Jeżeli możemy gadać o szkodliwości alkoholu pod tym względem, że pijany kierowca może zrobić coś głupiego, to podobnie jak ze szkodliwością wielu rzeczy, nie może winić samego alkoholu, który spowodował to, tylko bardziej osobę za to, że wsiadła za kółko po pijaku, tak? I tak się zastanawiam właśnie nad... Mm, nad... Ogólnie chciałbym, nie wiem, nie, nie mam zielonego pojęcia, czemu na przykład narkotyki są nielegalne, a jednocześnie dobrze wiem dlaczego, gdyż z jednej strony, czy społeczeństwo byłoby takie dobrze, dobre, gdy ludzie by się pouzależniali od tych narkotyków, tak? To, to, to można odpowiedzieć, że, że wyobraźcie sobie narkomanów, którzy gdzieś tam chodzą i ćpają te narkotyki i, i coś w tym stylu, tak? Ale zakazany owoc smakuje najlepiej. Gdyby takie coś było legalne, wątpię, że, że byłoby z tym aż tak źle, że to by powodowało takie skutki, że ludzie aż, aż tak by się staczali od narkotyków. Wolałbym, żeby zostało tak jak jest, ale po prostu pomyślcie sobie o tym, gdyż celem tej serii będzie bardziej danie wam do pomyślenia, niż to, żebym ja się wypowiedział, chociaż też chcę coś powiedzieć na ten temat. Ale chodzi o to, żeby wam dać myśl, nad którą będziecie mogli sobie dyskutować, napisać o tym w komentarzach i to jest jakby zamysł ogólny. Tak sobie pomyślcie, czy, czy, czy jest coś złego w tym, że jakaś osoba jest uzależniona od narkotyków i lubi sobie na przykład zapalić trawę albo, y, albo sobie dać coś w żyłę. Ja oczywiście Ja bym tak sobie życia na przykład zmarnować nie chciał, ale na przykład papierosy są legalne, tak? Więc jeżeli to jest kogoś upodobanie, że lubi sobie brać narkotyki, no to czy to nie, czy to nie jest jakby... Czemu to jest karalne, tak? Jeżeli on sam sobie lubi zepsuć życie w ten sposób, to, to czemu policja ma zamiar to też, to też zrobić? Nie wiem, to jest takie... To jest moja myśl, a wy podajcie swoją. Mam nadzieję, że, że to nie będzie, że to jest pierwszy filmik i nie będzie ostatnim filmikiem, że jeszcze kiedyś się spotkamy i że jeszcze coś z tego będzie, więc żegnam was wszystkich. Na razie jeszcze nikogo, ale, ale żegnam was wszystkich i cześć i pa.